Joe McNally to znany amerykański fotograf prasowy. Pracował dla Life, National Geographic, Sports Illustrated. Wsławił się też serią gigantycznych portretów uczestników wydarzeń z 11 września zrobionych Polaroidem, największym aparatem fotograficznym na świecie. McNally fotografował wielu znanych ludzi, od Winony Ryder po Donalda Trumpa. Fotograf ten ma niezwykłe poczucie humoru, którym dzieli się na warsztatach prowadzonych w Ameryce. Na kilku takich wykładach odkrył go dla świata książki Scott Kelby. To za jego namową Joe przelał na papier swoje warsztatowe historyjki. I w ten sposób powstała książka Uchwycić moment. Książka ta składa się z około setki jednostronicowych opowieści. Opowieści o fotografiach. Na jednej stronie książki widzimy fotografię, a na drugiej historię z nią związaną i opis tajemnic fotografa. Redaktorzy takie rozwiązanie nazwali trójkątem wiedzy. Kiedy zacząłem czytać tę książkę, a musiałem ją przeczytać kilka razy, od deski do deski, bo podjąłem się redakcji merytorycznej tej pozycji, to nie byłem do końca przekonany, czy ten styl pisania mi odpowiada. Natomiast już po kilku stronach co chwilę przytaczałem żonie całe fragmenty tej książki. Moja żona też jest fotografem. A to dlatego, że no, co można powiedzieć autorze, który jeden ze swych tekstów rozpoczyna następującym zdaniem. To jest proste zdjęcie zrobione z helikoptera przy świetle zastany. Często jest tak, że z książki, która może i była ciekawa, nie nauczymy się nic. Czasem jedna czy dwie strony są naprawdę interesujące. W przypadku książki McNally'ego tak nie jest. W książce co chwila pojawiają się niby przypadkiem smaczki, triki, porady, które zaskoczą niejednego starego wyjadacza. Dzięki McNally'emu wprowadziłem na przykład do swojego warsztatu fotograficznego praktykę zerowania sprzętu przed każdym dniem zdjęciowym. Teraz mam też aparat ustawiony zawsze na synchronizację na drugą kurtynę. A dlaczego tak? O tym przeczytacie w książce. To, co jest zaletą tej książki, a więc jej lekkość i niepełna powaga, jest też odrobinę wadą. Podobnie jak książka pana Mroczka o fotografowaniu, Uchwycić moment to zbiór opowieści fotografa, starego wyjadacza. Nie każdemu musi odpowiadać koncepcja felietonu, historyjki, opowiastki, w której aspekty techniczne są ukryte i zepchnięte na drugi plan.
Z drugiej strony wyławianie owych smaczków jest ciekawym zajęciem. Dzięki temu można tę książkę przeczytać kilka razy, nie nudząc się. Wydawnictwo Fabryka Słów w nowej serii Fabryka Obrazu wykonało edytorsko bardzo dobrą robotę. Odnoszę wrażenie, że polskie wydanie jest jakościowo lepsze od amerykańskiego oryginału, a mogłem porównać obie książki. Książka jest szyta, dzięki temu nie rozpadnie się i można ją czytać wielokrotnie. Trudno też się przyczepić do bardzo dobrze zreprodukowanych, kolorowych zdjęć. Cena to niecałe 50 zł. Jak na kolorową książkę nie jest przerażająca i nie wydrynuje za bardzo kieszeni. Książkę można kupić od początku kwietnia. Możecie ją kupić też w naszym sklepie, do czego gorąco zachęcam. By już nie przynudzać, popatrzcie, jak działa zestaw oświetleniowy Muszelka, opisany przez McNally'ego, a służący do fotografowania pięknych kobiet. Tego też nauczyłem się z książki Uchwycić moment.
Na tej sesji fotografowaliśmy fryzury i postanowiliśmy wykorzystać pomysł Joe'ego. Pozowała nam Agnieszka Kuza. Fryzurę przygotowała Agnieszka Płoszaj. Zestaw fotograficzny składa się z dwóch softboxów. Górny softbox jest większy i świeci mocniej o 1 do 2 przysłon. Modelkę ustawiamy jak najbliżej źródeł światła. I to cała tajemnica. Tak wygląda zdjęcie z tej sesji. Praktycznie bez retuszu.
Gdybym był lewooczny i pracował lewym okiem z aparatem, przydałaby mi się również porada, którą możecie zobaczyć na wideo z Joe w roli głównej. No, link znajdziecie na dole strony. Zapraszam do oglądania.